Cześć, jestem Jakub z kanału mountbrick. Choć jeszcze cały dzisiejszy dzień trwają święta wielkanocne, to nie da się ukryć, że zbliżamy się do ich końca. Świadczy o tym także koniec maratonu, który zbliża się na kanale maratonu wielkanocnego, bo jak maraton wielkanocny, to musi się skończyć, wiadomo, w Wielkanoc. Dlatego dzisiaj, w ostatni dzień tego maratonu, zrecenzujemy sobie już czwarty zestaw. Był polibak i dwa zestawy, teraz trzeci jak zestaw i czwarty ogólnie. 40523. Są tutaj dwa króliki. Pamiętacie pewnie niedawno recenzowaliśmy w piątek takie coś, takiego królika. Te nie ukrywam, że skalą mogą być podobne, ale będą trochę mniejsze, to wiadomo. Ale dzisiaj ułożę, zaprezentuję Wam i sobie to ocenimy, bo przyznam Wam szczerze, że zestaw wydaje się naprawdę ciekawy, ale końcową ocenę wiadomo, będę mógł dać, gdy to ułożę, dlatego ja już śpieszę do układania. Zobaczę, czy tutaj dam radę bez pomocy żadnego noża, bo tutaj tak, udało się. Na szczęście. Co? Woreczek numer 6 tutaj jest? Aż się boję, ile tych klocków tu będzie. Jakieś dziwne. Ostatnio w tym zestawie, co recenzowałem wczoraj, też były, przepraszam, przedwczoraj też było pełno takich woreczków. Nie rozumiem trochę tego, o co tutaj chodzi, czemu takie dają ogromne woreczki. Ale zobaczcie, jest tego sporo. 7 woreczków, no. <laughs> Zdziwiony jestem, naprawdę to jest tyle woreczków, ile dostajemy czasami w porządnych, takich dużych już zestawach po 400-500 zł. Ale instrukcja to dwie chude, także myślę, że zaraz sobie to ułożę i my widzimy się po ułożeniu. Tak prezentuje się śmigus dyngus! Tak prezentuje się ułożony zestaw. Teraz już bez żartów możemy zacząć jego omawianie. Jak widzimy, jest tutaj bardzo zielono. Nawet bym powiedział, że tych wszystkich setów, które recenzowaliśmy na kanale w ramach tego maratonu, tutaj chyba ten najbardziej jest zadbany, jeśli chodzi o kolory na tych podstawach, o te rośliny. Zobaczcie, mamy tutaj pisanki. Pisanki to są małe, nie takie na przykład jak dostawaliśmy w tym zestawie z królikiem, który recenzowaliśmy w piątek. Są to małe pisanki i przez to nie mogły być takie z dokładnością zrobione, wiadomo, ale mimo wszystko są one względnie zrobione, są tutaj jakieś, we wszystkich są dane trzy kolory, więc tutaj naprawdę jest ok. I widzimy, podwyższenie jest zrobione z innego koloru trawy, aniżeli sama płytka. Nawet są trzy kolory użyte, jeśli chodzi o trawę, oraz mamy także rośliny w jeszcze innym chyba kolorze, żeby było ciekawiej. Dostajemy dwa króliki, jeden taki biały, zobaczcie, fajnie zrobiony taki biały w pozycji takiej półsiedzącej. Natomiast królik tutaj drugi, brązowy tym razem, w dwóch odcieniach brązu, on sobie tak bardziej siedzi i stoi, nie <laughs> wiem jak to opisać, jak nazwać tą pozycję. Z tyłu mamy trzy takie kwiaty koło siebie, bardzo fajne, fajne, wszystkie zrobione o fajne, ciekawe kolorki. No i co? Chyba to wszystko.
To już koniec dzisiejszego odcinka, a tym samym koniec maratonu niezwykłego, w którym recenzowaliśmy sobie wiele ciekawych zestawów. Ja nawet tutaj przemieszczę, bo czemu by nie, przemieszczę to, co mogliśmy oglądać. Oczywiście życzenie wam tutaj nie położę w żaden sposób, <laughs> ale to, co się da, to wam ustawię, bo oczywiście wczoraj był film z życzeniami, którego akurat nie mogę postawić tutaj, ale postawię te trzy zestawy. Który z nich według mnie jest najlepszy? Wszystkie mają swój fajny urok, ale mi najbardziej podoba się ten z pisklekami i pisanką. Uważam, że jest najlepszy. A piszcie, który wam się podoba najbardziej. Jeszcze pamiętajcie o tym polibagu, który recenzowałem w niedzielę palmową. I my już kończymy. Widzimy się w następną sobotę. Pa!